TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Witam wszystkich. Co do meczu, na pewno źle weszliśmy w ten mecz. Dostajemy bramkę w 20 sekundzie. Przeciwnik ma już 1-0, mógł się cofnąć i w zasadzie nas kontrować. Ale myślę, że do czerwonej kartki po prostu graliśmy słabo. Nie graliśmy agresywnie, przegrywaliśmy wszystkie te pojedynki. Także od czerwonej kartki można powiedzieć, że był inny zespół. Tomek zadebiutował w bramce, dobrze bronił. Wszyscy zawodnicy grali na 150% i można powiedzieć, że były to dwa różne spotkania przed czerwoną kartką i po czerwonej kartce. Strzelamy jedną bramkę, drugą, szkoda, że nie trzecią. Myślę, że mieliśmy ku temu wiele, wiele okazji, ale chciałem tu podziękować zawodnikom za tą walkę do końca, za pokazanie tego charakteru na boisku, bo na pewno go zostawili, szczególnie od tej czerwonej kartki dla Smuga. I chciałem również podziękować kibicom za doping i za atmosferę, jaką stworzyli na stadionie. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania do trenerów?
Jak z perspektywy pana wyglądała ta sytuacja na czerwoną kartkę?
No myślę, że z mojej perspektywy byliśmy zaskoczeni, że jest karny i czerwona kartka. Będziemy to analizować. No, sędzia mówił, że nie miał żadnej wątpliwości, że czerwona kartka i karny. My mieliśmy duże i dla nas była to kontrowersja, bo ten zawodnik na pewno wbiegał w Dawida i zrobił też ruch do niego, ale zobaczymy to, musimy zobaczyć na wideo.
I jeszcze a propos meczu z Rowem. Na bramce stanie Tomek Nowak, rozumiem. Kamil nie będzie gotowy.
Kamil z nami nie trenuje, także jest cały czas na boku. Na razie mamy tylko jednego bramkarza, jest nim Tomek, także zobaczymy. Na razie na pewno jest numerem jeden.